Nudzi mi się jak nie wiem. Z dziobami jest fajnie, tylko no nudzi mi się dalej jak nie wiem co, ała. Jeszcze noga mnie boli, ale posłuchajcie, minął miesiąc i za pół miesiąca jeszcze będziemy mogli się już powodzić prawdopodobnie. Więc będziemy teraz oglądać nowy dom, to bo ja idę do salonu. Maja, Kuba, idziemy oglądać nowy dom. Serio? Ach, Lenka, nie kłam. No idziemy, przecież już miesiąc minął. Serio? Już? No, już. Tutaj jest Kuba i Maja. Kuba i Maja. <laughs> Przestańcie już grać, mówię po raz ostatni. Oskar! Teraz jest pora drzemki. O nie, Oskar zasypia. No i co teraz będzie? Z kim ja pogram? Nieważne. Wyłączam. O Boże, ile to trzeba naklikać. Dobra już. Pady odkładajcie. I teraz można normalnie usiąść. Siadaj sobie, Mikołajek, tu. A ja gdzie? A ja podtrzymam Mikołaja. Znaczy Oskara. Tego Oskara. Okej. No więc tak. Będziemy... Mamo, czemu mi nie powiedziałaś? A, będziemy oglądać nowy dom. Tylko jest już prawie gotowy. Jak niektóre pokoje będą niedokończone, to nie marudzić, dobra? Jak mój będzie nieskończony, to będzie marudzić. Ach, no dobra. No to idziemy. Dobra, ja pejsia wchodzę, ja pejsia, ja pejsia. Serio.
Dobrze, dziękuję
Oba, się będę marudzić po prostu.
Ja już muszę lecieć.
Uuu.
Umyć nawet wieczorem, to mi obojętne.
Jaki? Muszę wyczyścić stół. Co? Nie, stół jest dobry na pewno. Oj, Maja już... O. No dobra. Już to krzesło to mogli przesunąć. No, ale stół...
Leć, Umilka, póki mnie
Mamy kanapę!
Po prostu leć.
Czemu tu jest szef?
Ej, patrzcie! Przyszła ta chodząca bieda!
Gdzie jest? Czemu tu jest ten szef?
Bieda. No ja nie wierzę, co
No dobra, trudno. Nieważne. Obojętnie mi trzyma. No dobra. To dalej idziemy? No co mamy robić? O co? Chcę zobaczyć łazienkę. A Boże, jaki tu burdel. Jeszcze kipa nie postawili na miejsce. Ja tu będę spać? O tak, ja chcę tu spać. To będzie na pewno moja sypialnia. Dobra, chodźmy zobaczyć łazienkę.
Mhm. Trochę tu bałagan. <gasps> Patrz, jaka ładna sypialnia. Wow, no powiem, że tu się postarali. No, a ja tu będę spać, tak? Nie, to my tu będziemy spać. Lenka, ty masz swój pokój na górze. A ja chcę tu mieć pokój i na górze mogę mieć dwa, co nie? No właśnie, nie, nie tak to działa. Tak, tak to działa. To nie, Oskar? B, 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 B. No kiedy on powie pierwsze słowo, no? Chyba trzymaj mnie, bo mi się nie chce chodzić na kulach. Bo jest niewygodnie. Chociaż i tak mogę na nich skakać po schodach. Tylko kafelki jeszcze mogą tu zmienić. Ale tak to jest ładnie. Mój pa... Czemu jeszcze go nie zrobili? Powinni już wcześniej go zrobić. Jestem zła jak brzytwa. A! No dobra, nieważne. No dobrze. Na pewno za pół miesiąca go zrobią. Boże, pokój Mikołaja już jest... Dziwne. A balkon? Nie, bieda. Szybko chodźmy zobaczyć nasze pokoje, no. Dobra, to jest Lenki pokój. No nie, wiedziałam, będę miał ten najmniejszy. Jej. Tylko mogli chociaż postawić to na miejsce. No. Dobra, chodźmy. Dobra. Ej, Kuba! Co ty dziewczyną jesteś? Dobra, chodźmy do domu. Lenka, znowu mi wskoczyłaś na ręce. Tak, bo mi się nie chce chodzić na kulach. To jakoś tak szkala nosisz, a mnie nie. Kuba na ręce. Ej! Ach, no dobra. Dobra. Jedziemy do domu. Chodźcie dziewczyny, co tak wolno? Nie, nic, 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 nic. Dobra, chodźmy już do pokoju. Dobra, ja się tam w sumie tu. Chodź Mikołaj, pobawimy się razem. Mhm, żebyś tylko nie grał.
Odejdź mnie, Kuba, do pokoju. Nie jestem twoim królem, le? Nie jestem twoim tym służącym. Ej, Kuba, czemu na moim krześle siadasz? Masz swoje. Nieważne. Dobra. Bekuję. B. Au, au. B. Bawię się żabami. Na, na. Dobra, widzowie, jeśli wam się podobało, zostawiajcie dużo łapek w górę i subskrypcję. Pa!